Witam w programie W szpilkach po sukces. Goszczę w nim kobiety, które doskonale znają smak sukcesu oraz wiedzą, jak wygląda droga, by go osiągnąć, a potem mogą być inspiracją dla innych kobiet. Moim dzisiejszym gościem jest Katarzyna Trawińska, właścicielka firmy Pruve i specjalistka od marketingu MLM. Witam Pani Kasiu.
Dzień dobry, witam.
Pani Kasiu, może na początek wyjaśnijmy, co oznacza ten skrót MLM.
MLM jest to skrót od Multi-Level Marketing, czyli jest to taka sprzedaż pozasklepowa, która istnieje tylko i wyłącznie w internecie.
Na czym to polega?
Głównym założeniem MLM-u jest budowanie sieci społecznościowych, na których opieramy całą sprzedaż i budujemy ją oczywiście tak szeroko, jak tylko chcemy, czyli niezależnie od miejsca, w jakim mieszkamy, niezależnie z kim chcemy ten biznes tworzyć, możemy go budować na całym świecie.
A jak zaczęła się Pani przygoda właśnie z tym działem marketingu, sprzedaży?
Pochodzę z małego miasteczka, w którym pracowałam w biurze i wydawało mi się zawsze, że to będzie już taka moja docelowa, jedyna praca, i którą oczywiście bardzo lubiłam i byłam szczęśliwa, że ją mam, ale po 18 latach, gdy ktoś pokazał mi, na czym ta praca polega, czyli mamy kontakt bezpośredni z naszym klientem, możemy budować biznes na każdym kontynencie, z kimkolwiek chcemy, o której godzinie chcemy, z jakiegokolwiek miejsca. Pomyślałam, że jest to coś, co pozwoli mi tak naprawdę rozwinąć skrzydła, wyjechać z tego mojego miasta i poznawać świat, ludzi, czyli to, co najbardziej kocham. Przez 18 lat jestem w tej branży i uważam, że na ten moment nie znalazłam jeszcze nic innego, co by dawało mi tyle szczęścia i satysfakcji z poznawania, budowania i z takiej swobody tworzenia biznesu.
To jest chyba bardzo dobry rodzaj biznesu dla kobiet, które no jednak w dużej mierze są obarczone też takimi obowiązkami rodzinnymi, prawda? Nie zawsze są elastyczne, jeżeli chodzi o godziny pracy. Jak Pani sądzi, czy to jest właśnie szansa dla wielu kobiet?
Na pewno tak. Na pewno my kobiety jesteśmy zdolne do tego, by łączyć wiele obowiązków naraz. Jest to biznes dla kobiet przede wszystkim może dlatego, że i wychowując dzieci, i czasem mając pracę etatową, i jak to mama i żona musi pogodzić wiele obowiązków, możemy robić to Kiedy chcemy tak naprawdę i jesteśmy w stanie budować też swoją niezależność przez to. Jest wiele kobiet, które wychowuje tylko i wyłącznie dzieci, zajmuje się MLM-em. Są kobiety, które pracowały na etacie, ale na tyle już zbudowały swoją sieć klientów, stworzyły takich liderów też, czyli jak gdyby uczyły kolejne kobiety budowania tego biznesu, że zrezygnowały z tej pracy etatowej i robią tylko i wyłącznie MLM. Więc na pewno jest to biznes dla kobiet. Mamy większość w strukturach kobiet, jednak mimo wszystko głównymi liderami są mężczyźni. I teraz nie wiem, dlaczego tak jest, ale mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, że te kobiety jednak uwierzą w siebie, że to one mogą być tymi liderami i że niczego tak naprawdę nie brakuje nam do tego, by równać się z mężczyznami, zwłaszcza na płaszczyźnie biznesowej.
A może to się bierze z tego, że właśnie te pierwsze biznesy posługujące się tą metodą właśnie sieciową powstawały no jednak w czasach, kiedy kobiety właśnie miały taki słabszy generalnie dostęp do biznesu i może w ogóle nie widziały się w tych strukturach biznesowych wtedy.
Możliwe, ale mnóstwo kobiet spotykam na swojej drodze, które mimo tego, że są niesamowite, są niezależne, mądre, nie wierzą w siebie i myślę, że to bardzo często jednak je powstrzymuje przed tym, by uwierzyć, że to one mogą być tym takim numerem jeden, który będzie uczył i przekazywał tą wiedzę kolejnym kobietom.
Mhm. A jakie cechy trzeba mieć, żeby zająć się właśnie tego typu biznesem?
Ten biznes może robić każdy i nie ma tutaj wymogów ani wykształcenia, ani wieku, tak jak już powiedziałam wcześniej.
Mhm.
Na pewno
Ale może trzeba mieć dużo znajomości, bo tak jak ja sobie myślę, no tak zbudować taką sieć zupełnie od zera, odezwać się do obcych osób.
nie jest też tak, że potrzeba mieć dużo znajomych.
Mhm.
Jakbyśmy tak weszły już w takie nasze wewnętrzne, firmowe zagadnienia, to wystarczy 5 podstawowych kontaktów i później budować na tych 5 kontaktach, żeby te 5 kontaktów przyniosło kolejne 5 kontaktów i to wtedy już później idzie lawinowo.
Mhm. Mhm.
Nie jest tak, że trzeba mieć nie wiadomo ilu znajomych, by odnieść sukces. Na pewno trzeba mieć cel, na pewno trzeba wiedzieć, w którym kierunku chcemy pójść. Na pewno musimy być w jakimś stopniu uparte, zdeterminowane. Musimy wiedzieć, czego chcemy. Nie możemy oczekiwać też wyników, myśląc, że ten biznes sam się zbuduje.
Mhm.
Często w MLM-ie właśnie mamy taką łatkę, że przyjdź, zapisz się, zarejestruj, a ktoś zrobi ten biznes za ciebie. Może kiedyś tak było, może kiedyś było łatwiej.
Mhm.
Kiedyś była też inna konkurencja, inna dostępność produktów. Nie było tak dużo konkurencji na rynku.
I na świadomość klienta, więc myślę, że jeżeli wiemy, czego chcemy, wiemy, w którym miejscu chcemy być za rok, za dwa, za pięć, jakie chcemy mieć dochody z tej pracy, no to jesteśmy w stanie to zrobić bez naprawdę ogromu kontaktów na Facebooku.
Ja myślę, że też chyba nowe technologie dużo pomagają, prawda?
W dzisiejszych czasach na pewno. Myślę, że jest to teraz podstawa budowania jakiejkolwiek marki czy właśnie sieci społecznych powiązań.
Mhm. Pani napisała książkę właśnie o biznesie społecznościowym. Tutaj pokażemy.
Tak, jest to książka,
Proszę bardzo, może też pani pokaże.
która pokazuje ten biznes nie tylko z punktu widzenia właśnie lidera, czyli osoby, która buduje, która poleca produkty, która korzysta z tych produktów, ale również właśnie z punktu widzenia właściciela. Jest ona o pasji, o tym, jak ważne są kontakty i w życiu prywatnym, i zawodowym, bo tak naprawdę to one pozwalają nam w większości budować właśnie ten biznes.
Mhm.
Mówi o tym, jak zaczynać, o czym pamiętać, na co zwrócić uwagę, o czym nie wolno zapomnieć. Myślę, że jest warta przeczytania dla każdego, kto chciałby wejść w ogóle w MLM.
No zwłaszcza, że pani ma niesamowite doświadczenie i stworzyła własną markę. Właśnie, opowiedzmy teraz o pani marce, o marce Prouvé. To są perfumy, których pani jest autorką, pomysłodawczynią i produkuje je pani firma.
Tak, firma Prouvé powstała 7 lat temu z pasji do zapachów przede wszystkim, z pasji do tworzenia w ogóle produktów, do tego, by dzielić się tymi produktami z innymi osobami. Niesamowite dla mnie jest to, że mogę stworzyć produkty, które cieszą się popularnością, jakością, są bardzo bezpieczne, sprawdzone, trwałe. Są to nie tylko perfumy, ale również środki czystości.
Mhm.
Nazywamy je kosmetykami do domu, ponieważ to jest ważne, co muszę powiedzieć, że nasze środki czystości zawierają kompozycje perfumeryjne, a nie chemiczne, jak wszystkie inne produkty chemiczne, które mamy chociażby w marketach na półkach.
Mhm.
Przeprowadzamy bardzo dużo badań na tych produktach, by były one bezpieczne, by były one bezpieczne przy kontakcie nawet w kuchni z żywnością. Myślę, że jak ktoś ich spróbuje, to naprawdę nie trzeba drugi raz ich nikomu polecać.
Ja widzę tutaj bardzo bogatą kolekcję zapachów. Proszę powiedzieć, jak one powstają, jak pani powstaje pomysł w głowie na to. Czy to pani je komponuje, czy też korzysta właśnie z pomocy specjalistów?
Jest to współpraca z perfumiarzami, ponieważ ja nie jestem z zawodu takim nosem, który faktycznie tym się zajmuje na co dzień.
Mhm. Tak.
Współpracujemy z firmą, która tworzy zapachy od pokoleń, z Grasse, która dając jej wytyczne, w jakim kierunku chcemy iść, jaki ma być to zapach, czy ciężki, czy lekki, na jaką okazję, bo tak naprawdę zapach no, nie jest tylko czymś, co poprawia nam samopoczucie, ale to jest nasza historia, nasze wspomnienia później. Jest to coś, co przenosi nas w ogóle czasem w inne miejsce i wszystko zależy od tego, co chcemy stworzyć. To razem przy współpracy właśnie z tymi perfumiarzami jesteśmy w stanie zaproponować szereg zapachów przeróżnych na różne okazje. No i tak to właśnie.
I dla kogo są to zapachy?
Kiedyś dzieliliśmy je, że są to zapachy dla kobiet i dla mężczyzn.
Mhm.
Jednak teraz tendencja na rynku jest taka, by były to bardziej zapachy uniseksowe i by były to zapachy, które mają jednak im mniej, tym lepiej w sobie, bo można tych składników do środka naprawdę włożyć, skomponować bardzo dużo, ale jednak rynek pokazuje, że idziemy w taki minimalizm i w opakowaniu, i w samym składzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze chciałabym dodać, że nasze perfumy są tworzone taką starą metodą, która była kiedyś wiele, wiele lat temu, której się już tak naprawdę nie stosuje.
Tak.
Czyli mamy taki trzyetapowy proces powstawania zapachów, wymrażanie, filtracja i maceracja, która pozwala, że ten zapach jest głęboki, ten płyn jest bardzo taki gęsty, wyrazisty i mamy 100% gwarancję tego, że jest on zawsze taki sam, że on się po prostu nie zmienia.
Mhm.
A jeszcze w opakowaniu dodajemy certyfikat, który jest taką gwarancją jakości i tego procesu, w jaki sposób są wytwarzane nasze zapachy.
Mhm. I autentyczności pewnie, tak?
Tak, tak, tak.
Rozumiem, że pani pewnie na bieżąco właśnie śledzi te trendy rynkowe i na przykład w nutach zapachowych. Jakie są teraz modne?
Mimo tego, że jest lato, mimo tego, że wydawałoby się, że chcemy być lekkie, że chcemy być takie, nie wiem, owocowe, kwiatowe na przykład, tak, tak, to jednak tendencja jest do zapachów ciężkich, korzennych.
Albo cytrusowe, prawda? Bo takie cytrusowe zapachy też się z latem kojarzą. Mhm.
No jednak idziemy w takie niszowe zapachy teraz.
Mhm. Teraz tak sobie pomyślałam, właśnie pani powiedziała, że w sumie nie jest specjalistką od tworzenia perfumów, prawda? No nie jest zawodowym nosem, ale tak sobie myślę, że jednak zakładając taką firmę, zajmując się taką dziedziną, non-stop musi pani się szkolić, doskonalić.
Tak.
Jakie znaczenie ma to dla pani?
Myślę, że każdy, kto chce być na rynku, musi się rozwijać i musi trzymać gdzieś tą rękę na pulsie.
Dowiadywać się, co się dzieje na rynku, w którym kierunku ten rynek zmierza, czego chcą nasi klienci, a to możemy się dowiedzieć tylko i wyłącznie poprzez kontakt z tymi ludźmi, czyli poprzez różnego rodzaju szkolenia, spotkania biznesowe, jakieś sympozja, uczestnictwo w różnych zgromadzeniach właśnie przedsiębiorców.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo ważne i to też daje MLM naszym partnerom, bo on bardzo dużo uczy. Każdy partner może nabyć takiej pewności siebie. Jest to ciągły samorozwój i bardzo, bardzo na to stawiamy. Jest to bardzo potrzebne.
Pani Kasiu, a teraz tak chciałabym trochę porozmawiać o tym, jak połączyć życie takiej bizneswoman, kobiety, która ogarnia tyle spraw związanych i z samą produkcją, i sprzedażą, z życiem prywatnym. Bo ja wiem, że pani firma to jest pani dziecko od podstaw, tak, które pani sama zupełnie tworzyła.
Tak, tak. Tak, to prawda. Początki, nie będę ukrywać, nie były łatwe. Zresztą teraz też jest różnie. No, najważniejszy jest balans i jakaś taka równowaga. Nie będę mówić, że jest łatwo, bo nie jest, bo jednak wychowanie trójki dzieci, zadbanie o dom i o to, by jednak w pracy wszystko szło tak, jak byśmy chcieli, nie jest łatwe, ale jest to do zrobienia. Na pewno bardzo dobra organizacja, kalendarz, załatwianie spraw tych takich najważniejszych jest takim dla mnie zawsze priorytetem.
Co było najtrudniejsze w pani drodze do sukcesu?
<laughs> Co było najtrudniejsze? Myślę, że początki, ponieważ pomimo tego, że moje doświadczenie 18-letnie, które mam w tej branży, mogłoby wydawać się, że już wiedziałam wszystko i że w sumie no, kto jak nie ja mogłaby zacząć ten biznes od nowa, to jednak okazało się, że nie jest tak kolorowo. Jednak rozpoczęcie czegoś od samego początku, stworzenie wszystkiego, i loga, i opakowań, i współpraca z producentami, dobranie wszystkiego, stworzenie zespołu od podstaw, miejsca, katalogu. Gdy już miałam tych ludzi, produkowaliśmy wszystkie nasze produkty. Gdy już były produkty, partnerzy chcieli zaczynać na już. Mi się wydawało, że dobrze byłoby zacząć tylko i wyłącznie od Polski, na spokojnie, powoli. Nagle się okazuje, że w jednym miesiącu zaczynamy sprzedawać na wiele rynków w Europie. To też powodowało, że musieliśmy i księgowo się do tego przygotować. Pod względem rejestracji produktów. No, problemów było naprawdę wiele.
Ale może bardziej traktowałabym to jako wyzwania niż jako problem i najważniejsze, że wszyscy razem potrafiliśmy sprostać temu, co stawiało nam życie każdego dnia i to się udawało.
Mhm. A były takie momenty, że wątpiła Pani właśnie w to, że się to uda?
Było wiele razy, tak.
Mhm.
Ale myślę, że osoby, które były przy mnie najbliższe, zawsze wierzyły, że to się uda i że sobie poradzimy.
Mhm. Pani Kasiu, tak jak powiedziałam, zapowiadając naszą rozmowę, że na pewno jest Pani inspiracją dla wielu kobiet, to ja zapytam, czy można z Panią nawiązać w takim razie współpracę? Jak ją nawiązać? Bo może nasze telewidzki by chciały właśnie wejść z Panią w biznes.
Oczywiście, że tak. Zapraszam wszystkie osoby, wszystkie panie, wszystkie kobiety w szpilkach i wszystkie te, które są w domach, które chciałyby zrobić coś dla siebie. Czasem wyjść z tego domu i po prostu zmienić otoczenie, środowisko, być w innej wspólnocie, bardziej nie tylko jako mamy, ale jako kobiety. Zapraszam do współpracy jako partner, jako osoby, które będą budować właśnie swój chociażby samorozwój, swoją wiarę w to, że każda z nas może osiągnąć sukces, ale również zapraszam do współpracy kobiety biznesu, które chciałyby otworzyć coś swojego, budować swoją firmę, swój sukces na innych rynkach, w całej Europie i tak naprawdę na całym świecie. Jesteśmy otwarci na franczyzy, na współpracę,
Mhm.
na wszelkiego rodzaju współpracę na każdym rynku.
I tutaj nie ma znaczenia, w jakim kraju mieszka kobieta, w jakim kraju pracuje, jakie ma wykształcenie na przykład, czy to jest ograniczenie?
Nie, nie, oczywiście, że nie. Nie, nie.
Nie.
Każda z nas może to robić, naprawdę.
Brzmi to fantastycznie, bo myślę, że to może być właśnie taką świetną szansą dla wielu kobiet. A Pani Kasiu, mam takie pytanie, jaka jest Pani taka prywatna definicja sukcesu, jak Pani właśnie spojrzy na to, czego dokonała, jak ta kariera Pani się toczyła?
Myślę, że dla mnie sukces jest to stworzenie balansu pomiędzy życiem prywatnym i zawodowym.
Mhm.
Jest to na pewno umiejętność stworzenia tego czasu z rodziną, nie życia w pędzie, docenienia tego, co mamy tu i teraz. Na pewno sukcesem jest równowaga w życiu prywatnym i zawodowym, no i wiara w siebie.
A jakby Pani miała określić, ile lat Pani tak naprawdę zajęło dochodzenie do tego momentu, w którym może Pani powiedzieć, tak, osiągnęłam ten sukces?
Myślę, że ja jeszcze takiej kropki na pewno postawić nie mogę. Na pewno chciałabym, by nasza firma była na każdym rynku, by nasze produkty były w każdym domu, by każdy mógł z nich korzystać, więc jest to jeszcze na pewno długa droga. Mam nadzieję, że kiedyś firmę Prouvé przejmie któraś z moich córek i w dalszym ciągu będzie gdzieś tą taką moją misję kontynuowała. Więc to na pewno jeszcze nie jest moje ostatnie słowo. Dużo przede mną, ale myślę, że to ciągle trwa. Dużo nad sobą pracuję i na pewno nie poprzestanę.
Wspomniała Pani o swoich córkach. Wiem, że jest Pani mamą dwóch pięknych córek i synka.
Tak.
No właśnie, czy Pani sama zaszczepia w nich tą na przykład miłość do biznesu, czy też oni sami podpatrując mamy już być może idą i pójdą w Pani ślady?
Mam nadzieję, że któraś z córek będzie chciała robić również to, co ja. Oczywiście to będzie ich wybór. Jedna z córek ma pasję do muzyki, do śpiewu. Myślę, że razem dzielimy tą pasję, ponieważ ja zawsze marzyłam o tym, by gdzieś tam ta muzyka mi towarzyszyła w życiu i skończyłam szkołę muzyczną w klasie fortepianu i chciałam, żeby Oliwia też gdzieś poszła w moje ślady. Przepięknie śpiewa, nagrała już kilka swoich piosenek, więc myślę, że ona jednak pójdzie w kierunku muzycznym. Co będzie z młodszą córką, to nie wiem, ciężko mi powiedzieć. A synek ma dopiero 2 lata, więc to dopiero początek wszystkiego.
To teraz w takim razie zapytam, jakie są Pani marzenia i cele do osiągnięcia, no bo jeszcze Pani powiedziała, że kropki nad i nie postawiła.
Te marzenia i cele na pewno się zmieniają z każdym rokiem. <clears throat> Kiedyś marzyłam o tym, by móc pomagać kobietom w budowaniu pewności siebie, by móc pokazywać im, że każda z nas jest wartościowa i że każda z nas może osiągnąć wszystko, co sobie zaplanuje. Stąd też byłam współprowadzącą programu Misja Kobieta. To był mój taki pierwszy cel, który sobie postawiłam i marzenie, które udało mi się spełnić. Drugim jest nagranie <laughs> piosenki. Śmieję się z tego, ponieważ jest to trochę abstrakcyjne dla mnie, ale kto wie, może kiedyś. Biznesowo na pewno rozwój firmy, przede wszystkim poza Polską, bo siedziba jest w Polsce, ale mamy wiele franczyz. Mamy franczyzę w Mongolii, w Rumunii, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, więc ileś rynków już jest, ale to jest w dalszym ciągu bardzo mało.
Na pewno nawiązanie relacji biznesowych właśnie z kobietami, które również chciałyby robić to, co ja. Nie boją się wyzwań, nie boją się ciężkiej pracy i są w stanie no, budować swoją firmę na rynku międzynarodowym. Myślę, że to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o cele prywatne i zawodowe.
Ja może dodam takie, które też do tej pory być może nie miały pomysłu na swoją firmę, a teraz tutaj tak naprawdę pani przychodzi z gotowym pomysłem, prawda?
Tak, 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 tak.
I taką chęcią wsparcia. Pani Kasiu, życzę Pani realizacji tych wszystkich celów. Życzę, żeby firma się fantastycznie rozwijała, żeby Pani tak pięknie inspirowała kolejne kobiety do swojej też do podobnej działalności. Dziękuję bardzo za to, że gościła Pani w moim programie.
Dziękuję Pani bardzo.
A Państwa zapraszam na kolejny odcinek programu W szpilkach po sukces.